Oni pomagają na co dzień, dziś to my pomagamy im. W Kolbudach odbyła się impreza charytatywna dla strażaków z Ochotniczej Straży Pożarnej Pręgowo.
Niestety dwudziestego szóstego czerwca nasi strażacy, jadąc do pożaru lasu, mieli wypadek samochodowy i samochód, który posiadaliśmy, niestety uległ wypadkowi, nie nadaje się już do naprawy. W związku z tym dzięki ludziom dobrego serca, oldbojom Kolbudy, staroście gdańskiemu, wójtowi Kolbudy, jak i sołtysowi w miejscowości Pręgowo zorganizowaliśmy taki piknik powiązany z meczem charytatywnym o Puchar Starosty. Spróbujemy poprzez zorganizowanie zarówno wystawienia samochodów pożarniczych do oglądania, jak i przejazdy ciężarówek. Mamy vouchery na jazdę krosami, kładami, do licytacji są różne ciekawe rzeczy i po prostu no, w każdy sposób próbujemy uzbierać te pieniążki, bo w dzisiejszych czasach po prostu ciężko jest kupić i samorządy po prostu nie posiadają takich kwot, żeby przeznaczyć na ten cel.
To oni każdego dnia stawiają czoła wyzwaniom, ratując zdrowie, a nawet życie mieszkańców okolicznych gmin. Aby strażacy z O S P Pręgowo mogli w pełni nieść pomoc, niezbędny jest odpowiedni sprzęt.
Ufundowaliśmy puchar, jakieś nagrody, partycypujemy w kosztach imprezy, natomiast teraz trzeba zrobić wszystko, aby zdobyć pieniądze na nowy pojazd. Strażacy, tacy dziwni ludzie, którzy poświęcają swój czas, swoje zdrowie, często kosztem rodzin najczęściej, wyjeżdżają i nas ratują, ratują nasze mienie, nasze zdrowie, a często nasze życie. Wspierajmy ich, pomagajmy jak możemy, bo kiedy ich potrzebujemy, oni nie czekają na hasło, jadą i pomagają.
Tak jak oni pomagają nam codziennie, my pomóżmy im teraz w tych dniach, kiedy stracili samochód. Wiadomo, to było wydarzenie w trakcie akcji, kiedy jechali do gaszenia właśnie pożaru. No i teraz jest ten czas, żebyśmy my wsparli strażaków i mogli właśnie się dołożyć do tego samochodu. My z naszej strony z gminy też oczywiście będziemy starali się pomóc. Zachęcamy mieszkańców całej gminy, ale i powiatu do zbiórki na rzecz O S P Pręgowo na zakup samochodu wozu strażackiego.
Główną częścią samej imprezy był mecz oldboje kontra strażacy.
Ja kibicuję najlepszym. Mam nadzieję, najlepszy wynik byłby dla mnie taki, kiedy byłoby remis, dlatego że grają Oldboy Kolbudy, czyli mieszkańcy Kolbud. Ja jestem mieszkanką, więc trochę im kibicuję, ale też kibicuję strażakom, dlatego że to jest ich inicjatywa i to oni dzisiaj walczą o szczytny cel.
Pełno atrakcji, licytacji, mnóstwo przepysznego jedzenia za symboliczną złotówkę.
A my dzisiaj pieczemy gofry.
Bo my mieszkamy po sąsiedzku, nasza wieś jest sąsiedzka i tutaj całym sercem chcemy wesprzeć O S P Pręgowo.
W meczu zwyciężyli oldboje. My jednak w stu procentach możemy usprawiedliwić ten wynik. W końcu strażacy nie są od grania, lecz od pomagania.
Straż pomaga zawsze wszystkim i w poszkodowanym w wypadkach, i w pożarach. No i nie tylko ludziom, ale i zwierzętom też pomaga jak trzeba. I, i to jest bardzo dobra akcja na czasie i, i być strażakiem to mi się wydaje zaszczyt i odpowiedzialność.
Zapraszamy do wsparcia. Straż Pożarna zawsze ochoczo pomaga każdemu, kto potrzebuje pomocy.
No żeby jeździli do pożarów, no to musi być nowy samochód, nie? Także jest potrzebny. Zachęcamy do wpłaty.
Podczas samej imprezy zebrano niespełna dwadzieścia tysięcy złotych. To budujące, że możemy taką pomoc odwzajemniać.
Jest normalnie udostępniona strona, są zdjęcia z wypadku, z tego samochodu i wszystko, gdzie jest numer konta podany, my to powielamy, udostępniamy, jaki adres do zrzutki. Też mamy kod Q R, można zeskanować, automatycznie człowiek się na tą zrzutkę przekierowuje.
W każdy możliwy sposób pomagajmy.
Prosimy o wsparcie!
Polecam również zobaczyć Pręgowo w gminie Kolbudy ma nowe rondo oraz Postaw nam kawę. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka polnocna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału. A jeśli podobała Ci się nasza praca, to możesz nas wesprzeć, stawiając nam kawę.